Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy mazurek wielkanocny kajmakowy. Potrzebować będziemy na kajmak 2 szklanki cukru, 200 ml śmietanki 30% i to będziemy gotować 15 minut, często mieszając. Tak to wygląda. Gotujemy około 15 minut. Pamiętamy o mieszaniu. A teraz na ciasto będziemy potrzebować 25 deko masła, 3 szklanki mąki, pół szklanki cukru pudru, szczyptę soli, łyżeczkę proszku do pieczenia, 2 żółtka i 1 jajko. I teraz masło ścieramy do mąki i zarobimy ciasto. Ciasto zarobimy i damy do schłodzenia do lodówki na 30 minut. Później ciasto podzielimy na części, uformujemy mazurka i będziemy piekli. Mazurki dowolnie dekorujemy. Pamiętamy o mieszaniu naszego kajmaku, aby nam się to nie przypaliło. To będzie taki piękny kolor takiej polewy. Bardzo smaczna polewa. Ogólnie mazurki to są bardzo słodkie ciasta, bardzo słodkie. Na tym to polega, że mazurka się je kawałeczek, bo on jest bardzo słodki. I teraz już łączymy ciasto, dodajemy żółtka i jajko i zarabiamy ciasto. Jeżeli lubimy, możemy dołożyć skórkę z cytryny. Ja nie używam takich rzeczy, ale jak ktoś lubi, można sobie dołożyć.
Tak, i już ciasto zarabiamy takimi energicznymi ruchami, szybciutko i dajemy do schłodzenia. Ja tak zarabiając ciasto zerkam na kajmak, aby on się mi nie przypalił. Niech może zmniejszę płomień i niech się gotuje, pamiętając o mieszaniu. Gotujemy tak około 15 minut. A tutaj zarabiamy ciasto. Uformujemy takie jajko i zrobimy na górę wianuszek i później będziemy piekli. I będzie mazurek wielkanocny. Tak, ciasto już mam prawie zarobione. Dzielę na trzy części i daję do schłodzenia. Zawijamy folię spożywczą, dajemy do woreczka. To już jak tam sobie zrobimy. Tak. Ciasto mamy idealnie wyrobione. Tak wygląda ciasto na mazurka. Dzielimy, ja sobie robię taki wałeczek. Dzielę na trzy części. Aby te części raczej były równe. I zamrażam. Daję do lodówki na 30 minut. Kajmak już mamy ugotowany. Należy go ostudzić. Wyłączamy i studzimy. Jest taka piękna masa kajmakowa. A teraz robimy ciasto, mazurki. Mam tutaj, podzieliłam na trzy części. Z jednej części muszę przestawić, bo mi wykipi.
Z jednej części ciasta uformowałam sobie takie wałeczki, a tu mam dwie części ciasta. Zrobiłam też sobie taki szablon, takie jajko. Muszę poczekać. Tak jak już wspominałam, mamy szablon. Ciasto delikatnie opruszamy mąką, wałkujemy, nadając kształt naszemu mazurkowi, takiego powiedzmy jajka. O, to już jest to. Delikatnie obcinamy nożem. Ja mam matę, to trzeba dokładnie, żeby nie obciąć tej maty. I te boki sobie odkładamy. Tu uformujemy takie jajko. Posmarujemy brzeg żółtkiem i damy wałeczek. I tutaj dokleimy następny. I tak mamy mazurek. I teraz górę również posmarujemy żółtkiem. I ja tutaj mam taki gadżet i zrobimy taką dekorację, tak podociskam. Tu muszę połączyć. I mazurka będziemy piekli 20 minut w 180 stopniach. Przekładam go. Jeszcze jak mamy jakieś nieścisłości, nierówności, możemy to po prostu sobie tak. A jeżeli nie mamy takiego gadżetu, to możemy to zrobić widelcem.
I tak przekładamy na formę. Formę mam wyłożoną papierem do pieczenia i mazurka będziemy piekli 20 minut w 180 stopniach. Tak zrobię z pozostałym mazurkiem. I tak oto mazurki mamy upieczone. Masę kajmakową przestudzoną i teraz wlewamy masę do mazurka. Masa musi być ciepła, żeby się ładnie rozprowadzała. I udekorujemy mazurki według uznania. Jak lubimy, tak sobie udekorujemy. Ja tam mam orzechy, migdały i posypkę. Możemy też czekoladą udekorować. To już jak sobie zrobimy, tak będziemy mieli. I będziemy mieli mazurki wielkanocne kajmakowe. Masa kajmakowa musi być gorąca, ona wtedy się nam lepiej rozprowadza. Ja sobie jednego mazurka opruszę taką czekoladą. To jest taka gotowa posypka, a jednego sobie posypię migdałami. I podekorujemy według uznania. O ile Państwu mój przepis na mazurki się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Mazurek wielkanocny kajmakowy. Tu jeszcze sobie damy, może tutaj orzechy włoskie. No i według uznania. Tak wyglądają mazurki wielkanocne.